Witam, zapraszam na film, w którym przedstawię 10 takich zasad, których powinno się przestrzegać, przycinając śliwy. Pierwsza rzecz. Śliwa, podobnie jak też inne drzewa owocowe, zawiązuje pąki kwiatowe, a później owoce na pędach, w większości pędach poziomych. Im bardziej pędy są pionowe, tym mniej jest na nich pąków kwiatowych. Dlatego jeśli mamy wybór pomiędzy pionowymi a poziomymi, wybieramy pędy poziome, żeby je zostawić, a pionowe lepiej wyciąć. Usuwamy wszystkie pędy suche, połamane i chore, aby nie rozprzestrzeniały się choroby. Warto te pędy później spalić. Grubsze gałęzie i konary tniemy na tak zwaną obrączkę, blisko nasady, aby nie pozostawiać tak zwanych czopów. Wycinamy pędy rosnące w zbytnim zagęszczeniu. Jeśli pędy nachodzą na siebie, to koniecznie trzeba je usunąć. W takim zagęszczeniu, jeśli pędy rosną bardzo blisko siebie, dostęp światła do takich pędów jest bardzo mały i tych pąków kwiatowych na tych pędach jest też mało. Są tylko na obrzeżach korony wtedy, a wewnątrz no te miejsca czasami stają się ogołocone. Wycinamy wszystkie wilki, czyli pionowe, dzikie, jednoroczne pędy, które niepotrzebnie zagęszczają nam koronę, a poza tym bardzo słabo owocują. Drzewa bardzo stare odmładzamy, rozkładając cięcie na 2-3 lata, aby zbytnio nie zachwiać równowagi pomiędzy częścią nadziemną a systemem korzeniowym. Do cięcia używamy ostrych narzędzi, aby ta powierzchnia cięcia była jak najbardziej gładka. Wszystkie większe rany powinno się zabezpieczyć maścią ogrodniczą, aby nie wnikały patogeny chorobotwórcze, np. rak bakteryjny czy srebrzystość liści. Tniemy zawsze w dzień suchy, nie może to być dzień, w którym są opady deszczu, najlepiej słoneczny. Dlatego w taki dzień, ponieważ jeśli będzie sucho, rany będą mogły zaschnąć i będą mniej narażone na wniknięcie chorób. Jeśli smarujemy nawet maścią ogrodniczą, to ta maść będzie mogła szybciej zaschnąć. No i jeszcze jedna bardzo ważna zasada, czyli termin cięcia. Jeśli chodzi o termin cięcia, to śliwy powinno się ciąć wczesną wiosną w marcu albo latem po zbiorach. Wczesną wiosną tniemy odmiany, które są raczej późne i te odmiany, które są bardziej odporne na mróz. Natomiast latem tniemy odmiany bardziej wrażliwe na mróz i te, które wcześniej nam dojrzewają. Czyli dajmy na to, jakaś odmiana dojrzewa na początku sierpnia, no to od razu po zebraniu owoców wykonujemy cięcie. I wtedy rany zdążą zagoić się przed zimą, nie będzie ryzyka, że zostaną przemrożone. Ale na przykład już taka odmiana jak węgierka zwykła, która dojrzewa bardzo późno, gdzieś tam w październiku, no to węgierkę powinno się przycinać wczesną wiosną, w marcu, bo gdybyśmy ją przycięli po zbiorach, byłaby narażona na działanie mrozu, bo rany mogłyby się nie zdążyć zagoić. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.